Serdecznie witam w kolejnym odcinku naszych rozważań nad mało znaną historią Kościoła. A dzisiaj w takim ogromnym skrócie powiemy, jak to się stało, że Kościół wschodni i zachodni ostatecznie się rozeszły. A był to rok 1054. Zacznijmy od roku 1053. W tym czasie patriarchą na wschodzie był Michał Cerulariusz, bardzo zdolny przywódca Kościoła, wcześniej zapowiadający się jako świetny polityk. I w tym 1053 roku, tutaj już nie mówię o tym, ale do decyzji, o której za chwilę powiemy, przyczyniły się niestety władze Zachodu, gdzie po prostu można powiedzieć, że z Italii ostatecznie wyrzucono Bizancjum, zajęto wszystkie ziemie, które były pod ich władaniem. No i w 1053 roku, pewnie w odpowiedzi na to, patriarcha Cerulariusz zamknął część kościołów obrządku łacińskiego w Konstantynopolu. Służyły one wtedy tym wszystkim, którzy w czasie podróży, czy handlowych, czy dyplomatycznych, po prostu z nich korzystali. W trakcie tego zamykania w jednym z kościołów wysypały się te tak zwane opłatki używane do Eucharystii, a żołnierze, nie zwracając na to uwagi, podeptali te opłatki, co dla Kościoła Zachodniego oznaczało, że tak naprawdę podeptano samego Chrystusa. To oczywiście nie był już ostateczny powód do tego, żeby się rozejść Zachód ze Wschodem, ale można powiedzieć, że już ta kula śniegowa ruszyła i teraz już tylko kolejne wydarzenia właściwie pędziły Wschód i Zachód do zderzenia. Niedługo, kilka miesięcy później, arcybiskup Bułgarii, Leon z Ochrydy, wysłał list. List do biskupów i kapłanów Francji. Tak naprawdę był ten list dedykowany papieżowi, no ale był otwarty, w związku z czym był powszechnie znany. I tam Wschód zarzucił Kościołowi zachodniemu cztery błędy. Po pierwsze, posłuchajcie, bo to widać, że tutaj ktoś szukał zaczepki, bo to nie są jakieś straszne rzeczy. Zachód używał do Eucharystii przaśnego chleba. Na wschodzie natomiast uważano, że zbytnio nawiązuje to do żydowskiej paschy, co oczywiście było błędem, ponieważ w ten sposób zachęcało do tendencji judaistycznych w Kościele. Tak uważał Wschód.
To jest moje zdanie, ja uważam, że to był tylko pretekst. Wymyślono ten pretekst po to, żeby podgrzać atmosferę. Drugi powód. Zachód zachęcał do postu w sobotę. A ponieważ sobotę był żydowski sabat, co nie do końca jest tak zgodne z prawdą, bo wiadomo, że zaczynał się w piątek wieczorem. No i to też było uznane za kontynuację praktyk żydowskich. Nie powinno więc być przestrzegane przez chrześcijan. Dalej postawiono zarzut, że Zachód zezwalał na jedzenie zaduszonych zwierząt, co było jawnym wykroczeniem przeciwko zaleceniu Soboru Jerozolimskiego, który jest opisany w 15 rozdziale Dzieł Apostolskich. Czy tak było? Trudno powiedzieć. Natomiast szukano pretekstu po prostu. I wreszcie czwarty zarzut, z naszego punktu widzenia absolutnie śmieszny. Kościoły zachodnie zabraniały w czasie postu śpiewania Alleluja. Tutaj może takie wyjaśnienie, że Kościół wschodni uważał, że post to był czas radości, a nie żałoby. I jeżeli ktoś pościł, a nie potrafił przy tym wielbić Boga, to uznawano, że ten post jest niewłaściwy, co z kolei można uznać za prawidłowe nauczanie Słowa Bożego. Cerulariusz dodał do tego jeszcze dwa zarzuty. Po pierwsze, uznał, że Kościół zachodni bez konsultacji z Kościołem wschodnim uznał, iż Duch Święty pochodzi od Ojca Syna, co według Kościoła prawosławnego, wtedy jeszcze nie prawosławnego, Kościoła Wschodniego nie było zgodne ze Słowem Bożym. I drugi powód, zabranianie kapłanom zawierania małżeństw. Kościoły wschodnie zezwalały na ordynowanie żonatych mężczyzn lub też na ożenek księży. Warunek był taki, że ktoś, kto był żonaty, musiał się zgodzić z tym, iż nigdy nie będzie biskupem. Jest w tym jakaś mądrość, ale tylko jakaś. No i oczywiście z tego powodu już zawrzało, ale próbowano, według mnie to była tylko i wyłącznie zagrywka, próbowano, że tak powiem, przyklepać jakąś zgodę. I na początku 1054 roku papież Leon IX wysłał do Konstantynopola swoich delegatów. Oni tam zostali bardzo źle przyjęci. Na czele tej delegacji stał kardynał Humbert. Byli źle potraktowani i zdarzyło się coś, co właściwie przelało już czarę goryczy. 16 lipca 1054 roku legaci papiescy wkroczyli w czasie mszy do słynnego kościoła Hagia Sofia w Konstantynopolu, dzisiejsza świątynia muzułmańska.
i złożyli na ołtarzu dokument nakładający klątwę na Cerulariusza i wszystkich jego sprzymierzeńców. 4 dni później, 20 lipca 1054 roku, patriarcha Konstantynopola ekskomunikował papieża i jego zwolenników. To wydarzenie jest nazwane Wielką Wschodnią Schizmą i doprowadziło do ostatecznego zerwania stosunków między Kościołem Wschodnim a Zachodnim rzymskokatolickim. Dodajmy, że nigdy, nigdy nie odwołano tych klątw. Ani Wschód nie odwołał przeklinania Zachodu, ani Zachód Wschodu. Jaka była prawdziwa przyczyna? Prawdziwa przyczyna tego zerwania. Ona prawdziwa przyczyna była jasna i prosta i wszyscy o tym wiedzieli, tylko nikt nie chciał tego nazwać po imieniu. Mianowicie przyczyną prawdziwą była nieodparta chęć papieża rzymskokatolickiego, aby rządzić całym chrześcijaństwem. Przez 1000 lat, no może przez 1000 to przesada, ale powiedzmy przez 700 lat, bo pierwsze 300 lat to był zupełnie inny Kościół. Ale przez ostatnie 700 lat Kościół Wschodni i Kościół Zachodni, można powiedzieć, funkcjonowały obok siebie. Starały się wzajemnie wspierać, czasami się kłóciły, czasami godziły, ale nigdy, nigdy papież z Watykanu nie miał żadnej władzy nad kościołami wschodnimi. Nigdy. Więc uzurpowanie sobie takiej władzy przez papieża doprowadziło po prostu do buntu Wschodu. Powiedziano wreszcie papieżowi, my już panu dziękujemy. Wyklęto go, obłożono go klątwą, obłożono klątwą cały Kościół Zachodni. I tak to trwa do dzisiaj. Czy jest możliwe, że to kiedyś się skończy? Nie, to się nigdy nie skończy, dopóki istnieje urząd papieża. To oczywiście może się zakończyć jakąś tam umową w tym kościele odstępczym, który tam się szykuje. Trochę znam Kościół grecki. Kocham ich za niesamowite śpiewy. To jest po prostu, dla mnie to jest przedsionek nieba. Natomiast jeśli z nimi porozmawiać, to w nich jest taka nienawiść nie do ludzi, tylko do urzędu, że tam nigdy nie będzie zgody na to, żeby papież miał jakikolwiek wpływ na to, co dzieje się w jakimkolwiek kościele wschodnim. Jak więc widać, ambicje polityczne, ambicje też osobiste papieża doprowadziły do tego, że Kościół się na trwale podzielił. Z drugiej strony może warto byłoby też zapamiętać sobie, że nigdy, nigdy papież nie miał władzy nad całym Kościołem. Nigdy, przenigdy. Więc opowiadanie takich bzdur dzisiaj, że papież jest namiestnikiem Chrystusa, to jest dobre dla moich dzieci, ale każdy trzeźwo myślący człowiek zacznie szukać źródeł i szybko znajdzie odpowiedź. Niech was Bóg błogosławi. Amen.